Aszunia.
Enforced equilibrium.
Isztala bym wziął, Briar bym wziął, Czerwono też bym wziął. Raczej to Sojona bym sprzedał i Rambla? Sojona na pewno, jebać go.
Bow your head or lose it.
Jak mam miecz, chyba bardziej bym celował nie ważkę.
Pick a card.
<laughs>
The sea is right. Gotta hit the trail. Let's settle the score. All or nothing.
Heart of Steel, Heroic Grabback, Prize Fighter, Hearts of Steel wydaje mi się, że odpada. Nie wiem, czy to jest Heroic Grabback, po prostu tego zrobić. Kurde, tylko 5 golda to daje. Uuu, Infinity Xin. Ionia w golda. Mamy to. Jednak chyba zmiana planu.
I call
I remember He thought he could censor me.
Siemano, siemano, szybka prośba o łapkę w górę, jak i zostawienie komentarza o treści bramkarze. A do tego, jeśli oglądacie na telefonie, prośba o podbicie, bo z racji, że jestem jeszcze małym kanałem, to te podbijanie faktycznie bardzo pomaga w algorytmie. Więc co, życzę miłego oglądania, trzymajcie się, cześć. Mamy parę Xina, to już zaraz Xin 2. Prawda, prawda?
Find that hero.
I wanna be a star.
Demacia clears the path.
Wiem, że lepsze pod demację, ale teraz mi golda farmi. Chociaż akurat pod golda wydaje mi się, że też jest niezły. Midmaster Ionia to gówno. Jeśli grasz Yasuo carry, no to najlepsza Ionia. Zależy, co grasz. W sensie w Zaahena to gówno, ale... Jeśli nie masz Xina na bordzie, to Zaahen przyjmuje traity Xina.
A, no to Zaahena Blade Master to tak, to nie działa chyba nawet. Jakoś na nim za bardzo. Bo nie tak szybko to atakuje. Titana bym chciał, ale łuk dostać to ja raczej nie bez szans. Ciekawe, czy Zaahen na przykład lubi QSS-a, to... Nie, Titan jednak najlepszy. No ale to powinienem wygrać, to nie ma co Sunfire spamować.
I will protect you. Those who
You are not in motion.
You can take my soul <laughs> if you'll shut up.
Kurde, gram na tego Skarambeza. No nie no. Grace 2 to za dużo.
There's so much pain in Xin Zhao's heart.
Point of view. New.
There is no drama in a peaceful death.
<clears throat> W sumie tylko Defenderzy to się łączą z Demacją, nie? Point of view. A, i Ahri Lux w sumie. Kurde, no i nie wiem. No i nie da się tego... Na dwa hitnąć. Masz parę przez cały stage i chuj ci do dupy, no. I Kantek mnie skersował. Gnój. Dobra, trzeba te ona roll wziąć i chuj.
Lady Sona, if I fall today, let your song carry.
The heart of Piltover is its people.
The sun is but a traveler through the kingdom of the stars.
Jingle bells. Co najlepiej było Wukonga dostać, tyle. Nie no, czy sens ma to? <laughs> No Legia... Nie wiem w sumie. Myślałem, że ściągnie jakiegoś zagranicznego trenera, ale że oni ściągają Papszuna, to trochę śmieszne.
W tej Legii teraz to tak nic się nie zgadza.
A symphony of justice.
Just looking for a road home.
A symphony of justice.
Sorry, Your Majesty.
Jaki 4 Slayer w ogóle? Po co 4 Slayer? Nie wiem. Nie. Nigdy nie grasz 7 a 4 Slayer w Zaahenie. Zaahen nie jest Slayerem, więc...
No drama.
Kurde, szpatuła byłaby fajna, ale <laughs> ja biorę Zaahena wyjebaną.
My prince, heed your training. The lance may falter, but you must not.
I alone, just looking for a road home.
Okej.
Quiet, please.
I hope the hero likes me.
A symphony of justice.
Just looking for a road home.
Choose evil, get shot.
I hope the hero likes me.
Czy jak to mi się złączy, to dostanę dwie rolki? Zastanawiam się, czy ja gram tu ewentualnie Ionie, jakbym hitnął Yasuo 3. Ale brakuje mi itemów wtedy, mi się wydaje. Zobaczmy, czy to daje nam rolki.
I am the wind.
Daje!
Balance in all things.
Wuju style.
Turn up, turn up, turn up, turn up.
This story is not yet finished.
Co?
Your lessons keep me grounded, Master Kennen.
Get shot.
I hope the hero likes me.
I fight for the dream of Demacia.
I alone decide my fate. Just looking for a road home.
I hope the hero likes me.
Ja nagramy demację, ale...
This story. I will save you from yourself.
Widziałeś, że guzik tam wczoraj miał udar? No, widziałem, że coś tam mu się działo.
Azakana abound. I thought Azakana were nothing but children's tales. How wrong I was.
Do pies, P do S, P do... Shen jest w sklepie.
A shadow.
Weźmy go tutaj też. Dobra, farmimy golda i na tym mówi, no tu kurwa. <laughs> Ja tam lubię Fishman stole Zorna. <laughs> Zorna to ja lubię każdy artefakt. Tak szczerze mówiąc.
Yone, I learned your...
I hope the hero likes me.
Jak sobie wejdziesz nawet w planer, to masz, że musisz mieć have the Trials of Twilight, tak, augment, tak się nazywa. Oho. No dawaj tym synem, kurwa, kręć! Gnoju. <laughs> To ziomal!
A symphony of justice.
W moich szponach. Jeszcze nie wie ona. Spenetruję jej wszystkie dziury. Grotołas.
When will I know peace?
Yasuo, I knew fate would bring us together again.
Mówią wciąż, aby styl niezbyt chory. Kurwa, jeszcze zrobię bottom. Dobra, możesz przestać mnie snajpić White Zoe Widow i grać tych Isztali jebanych?
Cross once again. Will our swords do the same?
Choose evil, get shot.
Kurde, liczyłem, że Stonę 3 dostanę. I odblokuję Galio. <laughs> Odblokowanie Galio by było takim game changerem tutaj. Ale to kurde ciężko. Ciężko.
Demacia must lead by example.
Musiałbym Sonę 3 dostać.
Your mask. Which of the fallen do you serve, swordsman?
Rare is the person who shows their true face.
Nie brakuje dwóch.
Take courage in the light.
Vayne? Dobra.
Choose evil, get shot.
Ha ha ha! Dobrze, bo w następnej turze mam poziom... Ciężej by było. W sensie, no, wiecie, o co chodzi. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam.
I bend knee to no king.
Chuj, masz.
This story. I am not the enemy.
No jakby Zaahen dawał te same traity co Xin i mógłbyś grać Zaahena i Xina, to troszkę by było to przesadzone. Nie uważasz? Nie, dobra, <laughs> kurwa. Ja są wypierdalasz. Nie wkurwia mnie nawet. Kurde, bez emblemu Demacji to te 7 grać tak trochę waste. Myślę bardziej nawet, żeby zejść do 3 Demacji.
This story is not.
Tam za dużo, kurwa. Za dużo. Tym, tyrym, tym. 7 maja nie odpada raczej. Ja zawsze jak gram tym Zaahenem, zapominam, że on się wskrzesza często.
You're already dead. You just haven't caught on yet.
What an honor it is to make your acquaintance, child of the First Land.
Pierdalaj się tym Galią.
O kurwa, Jony. Ten Jony jest popierdolony z Zaahenem. O kurde, nie odblokowałem Seda. BG.
Justice!
Na PB były dobre, ale już nie są. <laughs> Tak, jak coś. Polecam. Tu. W ogóle myślałem, że tylko trzy demacje zagram, ale w sumie może i tak powinienem.
Someone hold my coat. Mama always said.
Demacia marches as one. Dang right, Demacia.
Dawaj, dawaj tym Galioskiem. Okej.
Someone get the card.
Co, po prostu tak gram do końca? Pytanie, jak mógłbym się z tym dokapować? Mamy Belda i wężrodny. Nie wiem, że Dragon Claw jest dobry podobno na Galio, zobaczmy. Chyba się jego umiejętność skaluje z tym.
My journey. You know, my mom's a Vastaya. That's the only reason I ain't stomped you yet.
Wypierdolić Seta, wypierdolić Ahri. Chociaż nie wiem, może. Dać mu Void Staffa Morello. Znaczy z trzech demacji na pewno nie chcę zejść. Musiałbym mieć na podmiankę Garena. Na razie sobie wygrywam, więc sobie mogę dymać.
Real challenge.
Czy on nie zbiera jakieś czwórki na trójkę? MF? Ile ma? 3. Cały czas nie mam Wardena w sumie.
Demacia must lead by example.
Vow sworn.
Możemy spróbować, czy to jest lepsze w ogóle.
Justice, by law or by sword.
Jarvan jeszcze na podmiankę.
Sweet liberation! But get in my way and you'll suffer.
Nie lepiej gierkę wygrać? Nie! Nudy. Trzeba kombinować, szukać max capów.
This story is not yet finished. Just for Demacia! Yunara, I was never worthy of your faith. No prison can hold me. My forge is my home.
Że ja Sylasa mogę znaleźć?
You know who you're messing with?
Kurwa, jeszcze nie... A, nie przestawiłem.
For the cause!
There is no king!
Jakoś słabiej to wygląda teraz, co? Wygrywam, ale nie wiem. Nie wiem, czy się nie osłabiłem. Tak, nowy Taco był już z na streamie. No ale dobra, jest pierwszy win za Headem w tym secie. Uhuhu! Dobra, ale ta Ionia w Golda dobrze to filowała i ta demacja i wszystko. Sus 1 jak był? No był Sus 1. Jakbym tu przegrał, to ja bym przyłożył te itemy z Sylasa 1 do seta, nie? I to by było lepsze. Ten Sylas to trochę fraudzik, trochę fraudzik.